Szczęść Boże, witajcie. Większość z Was kojarzy mnie jako siostrę Ewę, ponieważ przez ostatnich dziewięć lat byłam w zgromadzeniu Sacré-Cœur. No i niestety moje drogi ze zgromadzeniem się rozeszły. Nie zostałam dopuszczona do ślubów wieczystych, co oznacza, że tydzień temu wygasły moje śluby czasowe, które składałam i nie jestem już siostrą. Wiem, że to może być wiadomość dosyć szokująca dla niektórych z Was, więc też zależało mi, żeby jak najbardziej osobiście tą wiadomość przekazać. Myślę, że przyjdzie jeszcze jakiś czas, żeby powiedzieć coś więcej na temat tego czasu, który przeżywałam przez ostatnie dwa lata. Ale teraz chcę Was tylko zapewnić, że moje drogi z Panem Jezusem się nie rozeszły i że dalej pragnę Jemu służyć całym moim życiem. No i chciałabym Was zaprosić do tego, żebyście mi w tej mojej nowej, zupełnie jeszcze nieznanej drodze mi towarzyszyli. Dlatego wracam do pisania mojego bloga i zapraszam na nową stronę z nowym adresem, ale ze starą nazwą, bo dalej chciałabym patrzeć przez serce Boga na rzeczywistość i do tego Was też zapraszać. Więc nowy adres to w w w kropka spojrzenie serca kropka p l. Do zobaczenia gdzieś na szlaku. Z Bogiem.